piątego marca, około piętnastu stopni. I jak widać, oblot taki konkretny. Wczoraj już latały, dzisiaj to już poleciały w ogóle rewelacyjnie. Zobaczcie, odkładziki jak chodzą. I co ciekawe, co chwila przychodzi pszczoła. O, tutaj widać. Przychodzi pszczoła z pyłkiem. Niektóre ładnie obładowane. Zobaczcie. Jest pyłeczek świeży, także na pewno będzie się działo. I tutaj, jak widać, nie ma tragedii. Nie są te ule pobrudzone. Nic tu się nie dzieje. Wszędzie jest czysto. No tu musiałem zatkać, bo e, sikorki sobie powiększały. Ale spójrzcie tutaj, jak, jak odkładzik wysypał się. Pszczoły właściwie same oczyściły już sobie mm, dennice, e, bo osypy nie były duże i wystartowały. Już teraz naprawdę, jeśli pogoda się nie załamie, jeśli znowu nie będziemy mieli miesiąca zimnego, to tutaj powinno być fajnie. I zobaczcie, pyłek jest w dwóch kolorach, ciemnożółty, jasnożółty. No, kwitną przebiśniegi tutaj niedaleko. A jeśli w jednym miejscu są, to na pewno są też w innych. No dobra, i tak jak widać, wszędzie ruch jest. Oby tak dalej, oby tak dalej, będzie na czym pracować.